Czy znacie tę sytuację, kiedy ktoś przedstawia wam problem, staramy się mu pomóc, ale tak jakoś wszystko wydaje nam się dziwne? Dyskusja trwa, a my dowiadujemy się, że tak naprawdę pierwotny problem brzmi całkiem inaczej. Ja spotykam się z tym często, choć do niedawna nie wiedziałem, jak to nazwać. Cześć, ja mam na imię Kamil, a w tej serii opowiadam o bardziej i mniej znanych modelach mentalnych, czyli uproszczonych schematach myślenia, których poznanie ułatwia zrozumienie świata i podejmowanie decyzji. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dowiedziałem się, że istnieje model mentalny nazywany problemem X Y. Jest on związany z I T, więc niekoniecznie musieliście się z nim spotkać. Przejdziemy jednak przez przykłady, które powinny dać Wam jako takie pojęcie. Ale najpierw trochę teorii. Problem X Y występuje, kiedy prosimy o pomoc z naszą próbą rozwiązania problemu, nie z prawdziwym problemem. Prowadzi to do marnotrawstwa energii ze strony osoby pytającej oraz tych, którzy chcą jej pomóc. A teraz w szczegółach. Osoba chce wykonać zadanie X. Osoba nie wie, jak wykonać zadanie X, ale myśli, że zadanie Y przybliży ją do rozwiązania. Osoba nie wie jednak również, jak wykonać zadanie Y. Osoba prosi o pomoc z zadaniem Y. Inni próbują pomóc osobie z Y, ale są zdziwieni, bo Y wydaje się dziwnym problemem. Po wielu rozmowach i zmarnowanym czasie okazuje się, że osoba tak naprawdę chciała pomocy z X, a Y wcale nie było środkiem do osiągnięcia celu. Tak to z grubsza wygląda. Stack Overflow, popularny serwis z pytaniami programistycznymi, jest zalany źle zadanymi pytaniami. Postaram się teraz przedstawić dwa przystępne przykłady niezwiązane z programowaniem. Wyobraźcie sobie, że przeprowadzacie wywiad z klientem, który trzy miesiące temu kupił samochód produkowany przez firmę, w której pracujecie. Na pytanie, jak się sprawuje, odpowiada on, że bardzo dobrze, ale głośniki mogłyby być głośniejsze. Czasem nawet mimo ustawienia ich na maksimum, ledwie je słychać. Gdybyście na tym poprzestali, waszą rekomendacją byłoby zwiększenie mocy głośników montowanych w tym pojeździe. Jeśli jednak będziecie drążyć, dowiecie się, że rzeczony klient musi zwiększać głośność tylko jeśli jedzie trasą szybkiego ruchu. Podczas jazdy w mieście standardowa głośność jest wystarczająca. Prawdopodobnie winne jest wyciszenie pojazdu.
A teraz drugi przykład. Dwójka znajomych wyjechała na wakacje. Siedząc w restauracji, jeden z nich uświadamia sobie, że nie zabrał szczoteczki do zębów. Pyta więc kelnera, czy jest w okolicy drogeria? Niestety nie, słyszy odpowiedź. Dlaczego zapytałeś o drogerię? Interesuje się znajomy. Ponieważ chciałem kupić tam szczoteczkę do zębów. Gdyby oryginalne pytanie brzmiało, gdzie mogę kupić szczoteczkę do zębów, odpowiedź kelnera mogłaby być bardziej przydatna. Myślę, że te dwa proste przykłady przedstawiły Wam istotę problemu X Y. A jak się przed nim bronić? Bardzo prosto. Po pierwsze, zawsze przedstawiajcie szerszy kontekst, jeśli zadajecie pytanie. Po drugie, jeśli ktoś dopytuje o szczegóły, przedstawcie je. Po trzecie, jeśli już są inne rozwiązania, które odrzuciliście, przedstawcie je. Dzięki temu bardziej zobrazujecie Wasze wymagania. Po czwarte, starajcie się nie sugerować rozwiązania, zadając pytanie. Być może rozwiązanie zaproponowane przez kogoś innego okaże się dużo lepsze od tego, o którym Wy myślicie. To już koniec tego odcinka. Problem X Y, tak jak i inne modele mentalne, mogą być potężnymi narzędziami, które ułatwią podejmowanie decyzji w biznesie, pracy i codziennym życiu. Czy widzicie miejsca, gdzie jeszcze można go zastosować? Podzielcie się nimi w komentarzu. Jeśli natomiast chcecie poznać więcej modeli mentalnych, polubcie ten filmik i zasubskrybujcie ten kanał. Tymczasem do zobaczenia i dzięki za oglądanie.